Często się mnie pytacie, czy warto dawać geowłókninę, bo tym handlujemy. I tu jest przykład geowłókniny, którą ktoś dawał jakieś dwa lata temu. I czy warto, to Wam zaraz powiem, bo nieraz według mnie nie warto. Jest to wyrzucone pieniądze w błoto. Odetnę sobie ten kawałek, mógłbym go urwać, bo on się tutaj nie bardzo trzyma, ale odetnę go i Wam pokażę, o co chodzi i dlaczego jedna jest dobra, a druga nie bardzo. Po pierwsze, już na oko można zobaczyć, to jest to nasza geowłóknina, która jest z bliska, jak się zobaczy, przeplatana nylonem. Jest to taka jak gdyby bardzo gęsta siatka nylonowa, a to jest ta, którą wyjęliśmy, która widać, że nie jest jednolita. No i te włókienka się przecierają. I zaraz Wam zrobię prosty test na przebijanie. No, oficjalnie się to nazywa przebijanie stożkiem, ale zamiast stożka posłużymy się takim ostrym kamyczkiem i zobaczycie, czym się różni jedna od drugiej i dlaczego warto dopłacić, żeby dać coś porządnego, aniżeli dawać cokolwiek, bo jeśli to nawet kosztuje trzy złote za metr kwadratowy, to to jest trzy złote wyrzucone, bo to nie spełnia swojej funkcji. To jest jako opaska, to jeszcze pół biedy, ale jak to jest na drogę, parking czy plac manewrowy, no to jest to pieniądz wyrzucony w błoto, dosłownie. Taki dos-, dość ostry kamień i symulujemy to, że powiedzmy spada z wywrotki już kruszywo. Wiadomo, ono też powinno spadać na coś miękkiego, bo pod spodem powiedzmy mamy, powiedzmy mamy pod spodem yy, ziemię, glinę czy podłoże inne macierzyste. I tak to wygląda, jak jest podziabane. Po prostu to się przerywa, przedziera. A teraz wyobraźcie sobie, że cała wywrotka czternaście ton spada na taką geowłókninę, no to tak naprawdę już niewiele z niej zostaje, a każde takie osłabienie powoduje to, że za chwilę jest dziura. Zresztą Wam zaraz pokażę, bo tam powstały naturalnie takie dziury na innym kawałku. Zrobimy tym samym kawałkiem w drugiej części. No i tutaj poza odbarwieniami w zasadzie nic nie widać. Jak nawet właśnie po to jest przeplot nylonu, że jak nawet powstanie taka mała dziurka, to ona się nie drze dalej. Ta geowłóknina jest właśnie miękka, po to się ugina, żeby się dostosowywała, o tak jak w tym miejscu, do podłoża, a nie przecinała. Dlatego jeśli macie dawać byle jaką, to nie dawajcie wcale. Jeśli macie dać taką, która będzie skuteczna, to dawajcie faktycznie porządną. A tak to wygląda po jakimś czasie. Tutaj, gdzie wystawały jakieś gruzy spod spodu, no to to wszystko już się nie trzyma kupy. Po prostu się porozłaziło i są dziury na wylot. Także zastanówcie się, czy warto. Pozdrawiam i polecam naszą.